Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Wyciek oleju czasami staje się problemem dla właściciela samochodu. Prowadzi to nie tylko do zanieczyszczenia układu silnika i nadmiernego zużycia środka smarnego, ale także negatywnie wpływa na pracę silnika. W przypadku wykrycia oleju w studzienkach korka, przyczyny problemu nie są trudne do ustalenia. Oznaki obecności problemu. Aby uniknąć nieprzyjemnych konsekwencji, zaleca się okresowe sprawdzanie poziomu oleju. W tym celu producenci pojazdów silnikowych dostarczają specjalny system bagnetów. Regularna kontrola pomoże utrzymać silnik w dobrym stanie przez długi czas. Często właściciele samochodów spotykają się z faktem, że olej dostaje się do świecy zapłonowej. Aby potwierdzić lub zaprzeczyć temu faktowi, należy wykonać następujące czynności: zdemontować świecę. Użyj latarki, aby oświetlić wneki. Sprawdzić je pod kątem obecności płynu smarującego. Zgodnie z praktyka, w większości przypadków ropa dostaje się do jednej do dwóch studni. Jednak nawet niewielka ilość płynu wskazuje na problemy. W takim przypadku konieczne jest poszukiwanie przyczyny wycieku i jej usunięcie. Przyczyny przedostawania się oleju do studni. Aby właściwie zaplanować działania i przystąpić do naprawy, należy poznać okoliczności, w których wyciek mógł się pojawić. Problem zawsze leży w naruszeniu uszczelnienia. Należy zwrócić uwagę na stan uszczelek zaworów. Przyczyna może być również uszkodzenie uszczelek olejowych korków. Często producenci w celu obniżenia kosztów nie stosują gumowych uszczelek, preferując uszczelniacze. Materiał ten nie jest niezawodny, więc wycieki mogą wystąpić zarówno w samochodzie z przebiegiem, jak i w nowym pojeździe. Wpływ na to mogą mieć następujące czynniki: jakość uszczelniacza i uszczelek, intensywność użytkowania pojazdu, stan pompy, jakość stosowanego oleju itp. Konsekwencje awarii. Wielu kierowców nie uważa problemu wycieku oleju za niebezpieczny, ale jest to błędna opinia. Awaria ta może grozić konsekwencjami, zmiękczeniem elementów gumowych. W efekcie może dochodzić do przebijania iskier, pojawiają się trudności w pracy silnika, szczególnie zima. Awaria świec. Utrata mocy silnika. Jeśli usterka nie zostanie naprawiona na czas, doprowadzi do złożonych awarii. Wiąże się to z dużymi stratami finansowymi. Konieczna będzie pełna diagnostyka, identyfikacja i eliminacja problemów. Jak samodzielnie naprawić problem? Aby wyeliminować usterkę, która doprowadziła do wycieku płynu smarującego, można zwrócić się do specjalistów lub wykonać naprawę samodzielnie.
Jednak w przypadku braku umiejętności pracy z częściami samochodowymi, zaleca się powierzenie prac mechanikom samochodowym. Aby samodzielnie usunąć olej ze studzienek korka, można użyć strzykawek lub chłonnych gabek. Wykonaj również następujące czynności. Zdemontuj kolektor dolotowy. Jego lokalizację i zasady demontażu można znaleźć w instrukcji obsługi samochodu, która znajduje się w opakowaniu. Zdemontuj osłonę paska rozrządu. Zdemontuj pasek rozrządu i pokrywę zaworów. Zdemontować wałek rozrządu. Na tym etapie prac naprawczych właściciel samochodu uzyskuje dostęp do miejsc, z których można wyłać płyn. Konieczne jest usunięcie starej warstwy uszczelniacza, zużytych uszczelek i uszczelniaczy olejowych. Miejsca siedzące powinny zostać oczyszczone. Zaleca się dodatkowo potraktować powierzchnię rozpuszczalnikiem. Sprawdź, czy nie ma pozostałości starego uszczelniacza. Problemy mogą pojawić się, jeśli stary uszczelniacz wejdzie w interakcję z nowym materiałem. Nie używaj agresywnych środków, takich jak papier ścierny, do usuwania pozostałości. W przeciwnym razie na powierzchni pojawia się rysy. Usunięcie oleju ze studzienek korka nie rozwiąże problemu. Konieczne jest wyeliminowanie przyczyny. Dlatego też, jeśli widoczne są oznaki zużycia korków, zaleca się ich wymianę. W oczyszczonych studzienkach instalowane są odpowiednie elementy. Następnie należy nałożyć nowy uszczelniacz. Warstwa nie powinna być zbyt gruba ani cienka. Może to negatywnie wpłynać na jego funkcjonalność. W przypadku świec stosuje się specjalna kompozycję samochodowa oznaczona na czerwono. Po usunięciu usterki wszystkie części wracają na swoje miejsce. Jeśli podczas okresowej kontroli nie zostanie wykryty żaden nowy wyciek oleju, można stwierdzić, że praca została wykonana prawidłowo.